Siemaneczko, dzień doberek. Ja już się zapakowałem swojego paździerza i lecimy dzisiaj jeszcze na ekstra robotę. Dalej mamy środeczek śródunio, ale z racji tego, że głupiego lubi robota, no niestety, to oprócz tego, co zrobiliśmy dla OpenReacha, jedziemy jeszcze teraz do jednej klientki. Zadzwoniła do mnie pani, że ma antenę cyfrowego Polsatu, ale jej tam coś nie działa. Trzeba byłoby to wyregulować, postawić, ustawić. Także no jedziemy, zaraz zobaczymy co i jak, o co tam chodzi, czy ta antenka już była zamontowana, czy ona działała, czy nie działała, no jeszcze nic nie wiem. Chyba pierwszy raz to się klientka ze mną kontaktuje, także nie mam pojęcia. Zaraz zajedziemy na miejsce i będziemy wszystko wiedzieli, także nie uciekajcie za daleko, bo może być jakaś kolejna zagadka do rozwiązania, ale tym bardziej tutaj, tutaj w tym przypadku chyba raczej nic trudnego nie będzie. No ale zobaczymy, widzimy się za chwilę. Dobrze, zajechaliśmy tutaj właśnie do pani, tak jak sobie możecie zobaczyć, e, stara antena cyfrowego Polsatu. Także za chwileczkę się tam wbije, troszkę nam tutaj daszek przeszkadza, ale jakoś sobie tutaj z boczku powinienem do tego dojść. Także szykujemy sobie mój zabawkowy mierniczek e, i, i wbijamy na górę. E, a gdzie zabezpieczenia, a gdzie kask? No niestety nie ma. I tak jak robię, no już jeżeli chodzi o anteny, no to robię z antenami gdzieś pewnie pięć sześć lat, może więcej. E, no i tam wcześniej jakieś tam roboty na wysokościach robiłem, bo i no instalacje kamer czy anten, no to nigdy, przenigdy nie używałem żadnych zabezpieczeń. No tak jak robię dla OpenReacha, to możecie zobaczyć, no tam niestety musimy. Na głupi słup wchodzimy, no muszą być szelki, pospinana drabina i tak dalej. Teraz takie wejście, tak jak tutaj mamy, to drabina musi być spięta. Muszę pokazać Wam zaraz. E, drabina musi być spięta, musimy wywiercić e, tak, eyebolta takiego, do, do którego spinamy drabinę strapem. Plus oczywiście jest linka na drabinie i ja jestem cały w harnesie, muszę być przypięty do tej linki. Na końcu zapinam się takim cowtailem, to nazywamy takim większym hakiem i dopiero sobie coś tam możemy robić. No tutaj niestety mnie to nie obowiązuje. I całe szczęście, bo zeszłoby się nam dużo dłużej. Dobra, wbijam na górę i zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Dobrze, aktualnie jak sobie możemy zobaczyć na mierniku, mamy tylko górną linię, sygnał, quality nie mamy w ogóle. Także antenka jest totalnie przestawiona, gdzieś tu ktoś coś próbował robić sam. E, poluzowałem już sobie tu cztery śrubeczki, żeby móc nim ruszać. Widzieliście w tym momencie, poruszyłem ją dosłownie minimalnie, już nam wskoczyła szósteczka, także centralnie była przestawiona. Ja na razie Was wyłączam, bo pipanie Was będzie denerwować, także no w tym momencie tutaj ktoś próbował coś kombinować z tą anteną, generalnie ustawiać samemu, ale coś chyba z marnym skutkiem. E, także Niewielki tutaj ruch na antenie musiałem zrobić. Już złapaliśmy prawie nasz główny sygnał, znaczy na pewno nasz główny sygnał, z tym, że no musimy go jeszcze podregulować, no bo na gdzieś na sześciu decybelach nic nam tu działać nie będzie. dwanaście to takie minimum jest dziesięć, trzy, trzynaście generalnie zazwyczaj z takiej anteny, trzynaście z groszami, co tu powinienem złapać, więc zaraz zobaczymy. Chodzi o to, żeby klient miał zapas, no to, to żeby jeżeli sygnał nam spada, to nie mniej niż do dwunastu decybeli. Jak spada poniżej, no to, to się potrafią nam kanały krzaczyć, także biorę się do dzieła, zaraz zobaczymy, czy coś mi się tu uda. Antenka może za duża nie jest, ale to, co mi się tu udało uzyskać, mamy siedemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt jeden. Z tej anteny tutaj no więcej niestety nie mogę zrobić. A tutaj zobaczcie, jaki mamy nowy dekoderek. No ja osobiście widzę coś takiego pierwszy raz, no ale fajnie to wygląda. Fajne, futurystyczne wykonanie. Mały, malutki, dwugłowicowy, bo mamy S A T jeden, S A T dwa i pewnie jest to już z dyskiem. Tak, jest to już z dyskiem budowane, tak jak widzicie, tylko nie wiem, dlaczego tu jest ten kabel U S B. No to jest żenujące. Jak można zrobić urządzenie sparowane razem, chyba że to jest oddzielne, jeszcze można to odłączać. A można, tak, no dobra, to już rozumiem. Czyli tu mamy na górze dekoderek, a tu mamy dysk z podstawką, połączony kabelkiem U S B, możemy sobie nagrywać, zatrzymywać. Taki sygnałek uzyskaliśmy, także robota zrobiona, lecimy dalej. Doliczając całą amortyzację, nie wiem, auta, dojazd, no nie wiem, pięć dziesięć funtów, myślę, że maks trzy dychy za pół godziny roboty, no nie ma tragedii. Fakt, że czasami mi się nie chce po prostu wyjeżdżać na takie roboty jak mam, bo jak już człowiek klapnie po robocie, to jechać tylko na cztery dychy na te pół godziny jakoś mi się nie chce. Jak mam tych robót dużo, dużo więcej i natłok jakiś dużo większy, to jakoś lepiej się odnajduję w takim kociole i natłoku e, zadań, czy tam no obowiązków, czy zleceń. No nie wiem, jakoś taki jestem dziwny. Na jed-, na jedno mi się zazwyczaj nie chce jechać. E, no ale pojechaliśmy, zrobiliśmy cztery dyszki w kieszeni. Pani zadowolona, bo ma telewizję. Także wydaje mi się, że tragedii nie ma. E, no i co? No i to by było na tyle. Lecę na chałupę odpoczywać. E, jeżeli ktoś tam oglądał, to dzięki za uwagę i do następnego. Widzimy się niebawem. Dobra, moi mili, tym oto sposobem, e, nie wiem, ile nam się to zeszło, no dwadzieścia minut, pół godziny, no niech będzie. E, regulacja u mnie tutaj na terenie miasta kosztuje czterdzieści funtów, także wydaje mi się, że nie są to duże pieniążki. Były gdzieś tam opinie, gdzieś tam e, poruszyłem temat właśnie płatności, co tam jeden pan za regulację sobie krzyknął tutaj z miasta obok osiemdziesiąt funtów. No i tam się ludzie krzyknęli, że za mało biorę. No może i za mało, może i za dużo, nie wiem, no za dużo to może nie. Czy za mało? Nie wiem. No generalnie nie spędziłem tu aż tak dużo czasu, e, więc no nie wiem, piątkę dychę odliczyć na paliwo i na swój sprzęt, e, w sensie, że no nie wiem, na